Po wojnie, kiedy gruzy wciąż dymiły, a Europa lizała rany, tysiące zbrodniarzy nazistowskich ukryło się. Przyjęli nowe tożsamości, zmienili nazwiska i zniknęły w anonimowych tłumach. Ale za każdym z tych ludzi często stała kobieta, żona, partnerka, towarzyszka, która świadomie lub nieświadomie, z miłości czy strachu, chroniła potwora ukrywającego się w ich własnym domu. Ich historie są mrocznym, niemówionym rozdziałem powojennego chaosu. To opowieść o kobietach, które stały się strażniczkami najstraszniejszych sekretów. Opowieść o wyborach, które zdefiniowały ich życie w cieniu zbrodni, o ukrywaniu prawdy, która mogła zburzyć nie tylko ich świat, ale i całe powojenne społeczeństwo. Zwykłe żony, które żyły obok potworów, a ich codzienne życie było misterną siatką kłamstw i zapomnienia. Wojna opustoszyła Polskę, pozostawiającą za sobą miliony ofiar i zniszczone miasta. Lecz nawet po jej zakończeniu, w gruzach i chaosie, czaiły się nowe niebezpieczeństwa. Nazistowscy oprawcy nie zniknęli wszyscy w otchłani historii. Wielu z nich przetrwało, wtapiając się w tło, korzystając z powszechnego zamętu. Dla wielu Polek, które przeżyły piekło okupacji, powrót do normalności był priorytetem. Marzyły o domu, rodzinie, spokoju. Nierzadko spotykały mężczyzn, którzy wydawali się idealni, a ich przeszłość była mglista, lecz usprawiedliwiana wojenną traumą. Ale co, jeśli ta mgła skrywała coś znacznie bardziej złowrogiego? Piotr, na przykład, był nowym sąsiadem we Wrocławiu. Przystojny, uprzejmy, z szacunkiem odnosił się do starszych i zawsze pomagał kobietom w noszeniu ciężkich siatek z targu. Zofia, która straciła całą rodzinę w obozie koncentracyjnym, szybko uległa jego urokowi. Zakochała się w jego spokoju i obietnicy nowego życia. Pobrali się w skromnym kościołku na Nadodrzu, marząc o wspólnym, spokojnym jutrze. Piotr był pracowity, znalazł pracę w odbudowywanej fabryce, a Zofia prowadziła dom, starając się zapomnieć o koszmarach przeszłości. Lecz coś w jego oczach czasem zdawało się nie pasować do jego łagodnego usposobienia. Chłodny błysk, który pojawiał się, gdy myślał, że nikt nie patrzy. Zofia ignorowała te drobne sygnały. Pamiętała, jak raz, podczas rodzinnej kolacji, Piotr gwałtownie przerwał opowieść jej kuzynki o okrucieństwach w obozie, mówiąc, że nie chce słuchać o takich rzeczach i zmienił temat z niemal agresywną stanowczością. To było nietypowe dla jej zawsze empatycznego męża. Z czasem Zofia zauważała więcej dziwnych zachowań. Piotr nigdy nie mówił o swojej rodzinie, o tym, skąd pochodzi. Twierdził, że stracił wszystkich w bombardowaniach, a jego dom został zniszczony. Brakowało mu śląskiego akcentu, który był powszechny we Wrocławiu. Mówił nieskazitelną polszczyzną, ale z ledwie wyczuwalnym obcym nalotem.
Pewnego razu, szukając starych dokumentów w jego szafie, Zofia natknęła się na ukryty notes. Był pisany po niemiecku, a ręka jej drżała, gdy próbowała rozszyfrować słowa, których nauczyła się w czasie okupacji. Nie rozumiała wszystkiego, ale widziała daty i nazwy, które mroziły krew w żyłach. Warszawa, getto, Pawiak, rozstrzelanie. Zofia czuła, jak ziemia usuwała jej się spod nóg. Nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Czy człowiek, którego pokochała, który był dla niej ostoją po wojennej traumie, mógł być kimś innym? Mówiło się, że w pierwszych latach powojennych miastach, szczególnie na ziemiach odzyskanych, mnóstwo ludzi zmieniało tożsamość. Ale czy to mogło dotyczyć jej męża? Kiedy Piotr wrócił do domu, Zofia ukryła notes, udając, że nic się nie stało. Lecz od tej pory każda jego pieszczota, każde słowo miało gorzki posmak. Strach zaczął tkać sieć wokół jej serca. Bała się go, ale bała się też prawdy. Bo co by się stało, gdyby wyszło na jaw, kim naprawdę był? Czy zostałaby uznana za współwinną? Jeśli znajdujecie tę historię równie niepokojącą, co fascynującą, zasubskrybujcie kanał, ponieważ mamy wiele innych ukrytych rewelacji z czasów drugiej wojny światowej. Wiele kobiet żyło w podobnej nieświadomości. Inne, świadome sekretów swoich mężów, stawały przed potwornym dylematem: chronić męża, którego kochały, czy wydać zbrodniarza, narażając na szwank całe swoje życie i bezpieczeństwo. Ich motywacje były skomplikowane, utkana z miłości, strachu, a czasem z poczucia beznadziei. Weźmy historię Heleny z małej wioski pod Krakowem. W czasie wojny poślubiła niemieckiego oficera S S Wernera Schmidta. Była młoda, naiwna, a Werner, przynajmniej na początku, prezentował się jako kulturalny i czarujący człowiek, mówiący po polsku z uroczym akcentem. Po wojnie, kiedy Armia Czerwona zbliżała się do Polski, Werner wiedział, że musi zniknąć. Helena, wówczas już matka ich trzyletniej córki Marii, nie wyobrażała sobie życia bez niego. Werner namówił ją, by ukryła go w domu swoich rodziców na wsi, twierdząc, że to tylko na kilka tygodni, aż będzie mógł uciec do Ameryki Południowej. Rodzice Heleny, przerażeni, zgodzili się z niechęcią, wiedząc, że pomoc niemieckiemu oficerowi jest równoznaczna z wyrokiem śmierci. Werner stał się dla wszystkich Józefem Wiśniewskimi, sierotą wojennym, który znalazł schronienie u dobrych ludzi. Jego niemiecki akcent usprawiedliwiano tym, że dorastał w Prusach Wschodnich. Żył na poddaszu, wychodząc tylko pod osłoną nocy, by pomagać w gospodarstwie. Helena przynosiła mu jedzenie, prała ubrania, a jednocześnie uczyła córkę, by nigdy nie wspominała o wujku Józefie nikomu spoza rodziny.
Lata mijały. Z tygodni zrobiły się miesiące, a z miesięcy lata. Werner nigdy nie wyjechał. Zbyt bał się ryzyka. Stał się milczącym cieniem w ich życiu, a dla małej Marii tajemniczym, smutnym mężczyzną, który zawsze nosił na twarzy dziwny wyraz. Helena z każdym rokiem czuła coraz większy ciężar na sercu. Żyła w ciągłym strachu, że ktoś odkryje ich sekret. Sąsiedzi, choć podejrzliwi wobec nagłego pojawienia się sieroty, nie zadawali zbyt wielu pytań. W powojennej Polsce, kiedy wszystko było chaosem, wielu ludzi pojawiało się i znikało. Ludzie mieli swoje własne tragedie i tajemnice, ale wzrok Heleny stał się nerwowy, a uśmiech rzadki. Jej młodość przeminęła pod jarzmem strachu. Co myślicie? Co napędzało te kobiety do tak drastycznych działań? Czy to była jedynie miłość, czy może strach przed konsekwencjami prawdy? A może coś jeszcze głębszego? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Inna historia rozgrywała się w Warszawie, która powoli podnosiła się z ruin. Krystyna, młoda wdowa, pracowała jako sekretarka w nowo powstającym urzędzie. Jej męża zginęli w Powstaniu Warszawskim. Rok później poznała Antoniego, inżyniera, który wydawał się być ucieleśnieniem nadziei na lepsze jutro. Miał silne, choć nieco szorstkie dłonie i spojrzenie, które obiecywało stabilność. Antoni, pod płaszczykiem polskiego inżyniera, był w rzeczywistości Franzem Müllerem, byłym gestapowcem odpowiedzialnym za przesłuchania i egzekucje w dystrykcie warszawskim. Jego polski był doskonały, dzięki wielu latom pracy konspiracyjnej przed wojną, co pozwoliło mu na perfekcyjne wtopienie się w polskie społeczeństwo po ucieczce z obozu jenieckiego. Krystyna była zafascynowana jego wiedzą o językach, o literaturze, jego pozornie wyrafinowanym gustem. Franz, jako Antoni, potrafił być czarujący i inteligentny, doskonale maskując swoją prawdziwą naturę. Krystyna nie miała pojęcia, że człowiek, który teraz dzieli z nią łóżko, był odpowiedzialny za śmierć jej brata i wielu znajomych. Jego prawdziwa natura wychodziła na jaw tylko w drobnych szczegółach. Czasem podczas snu Antoni wykrzykiwał rozkazy po niemiecku, a budził się zlany potem, próbując przekonać Krystynę, że to tylko koszmary wojenne. Krystyna, pełna współczucia, wierzyła mu. W końcu wszyscy mieli swoje wojenne demony. Pewnego dnia w czasie porządków Krystyna znalazła pod luźną deską podłogową stare dokumenty. Były to listy opatrzone nazistowskimi symbolami i podpisane nazwiskiem Franz Müller. Znalazła również zdjęcie. Mężczyzna na nim w mundurze S S był bez wątpienia Antonim. Jej serce biło jak szalone, gdy porównywała twarz na zdjęciu z twarzą mężczyzny śpiącego obok niej.
To odkrycie było niczym cios w brzuch. Całe jej życie, jej nowa nadzieja rozpadły się na kawałki. Krystyna zrozumiała, że żyje z potworem. Strach ścisnął ją za gardło. Co miała zrobić? Wydać go? Ale czy ktoś by jej uwierzył? Czy nie zostałaby uznana za jego wspólniczkę, szczególnie że była z nim od lat? W tamtych latach powojennej paranoi oskarżenie mogło obrócić się przeciwko oskarżycielowi. Krystyna, przerażona, spaliła dokumenty i zdjęcie. Postanowiła milczeć, żyjąc w niewoli strasznego sekretu. Jej miłość do Antoniego zwiędła, zastąpiona zimnym strachem i obrzydzeniem. Lecz nie mogła go opuścić. Była uwięziona przez własne kłamstwo i jego przeszłość. Przez lata Krystyna prowadziła podwójne życie, dzieląc dom z oprawcą. Każdy dzień był dla niej cierpieniem, a każdy uśmiech, który musiała mu ofiarować, był aktem zdrady samej siebie. Pamiętała, jak z trudem znosiła jego dotyk, wiedząc, że te same ręce mogły torturować niewinnych ludzi. To była cena za jej milczenie, za strach przed ujawnieniem prawdy. W tym czasie wiele kobiet było ofiarami okoliczności, uwięzionymi w skomplikowanej sieci powojennej rzeczywistości. Ich mężowie, którzy w czasie wojny byli na właściwej stronie, często wracali zmienieni, naznaczeni traumą lub co gorsza, skrywający haniebne tajemnice. Nawet w Polsce, gdzie pamięć o niemieckich zbrodniach była żywa, zdarzały się takie przypadki. Pomyślmy o Jadwidze, która mieszkała w małym podgórskim miasteczku niedaleko Zakopanego. Jej mąż, Stanisław, był miejscowym leśniczym. W czasie wojny, aby chronić swoją rodzinę, Stanisław zgodził się współpracować z niemiecką administracją, dostarczając im drewna. Wkrótce jednak został zmuszony do brudniejszych zadań, takich jak wskazywanie partyzantów. Po wojnie Stanisław wiedział, że grozi mu kara za kolaborację. Ukrył się w leśniczówce, udając chorego. Jadwiga, lojalna i kochająca, pomagała mu, twierdząc, że jej mąż zapadł na ciężką chorobę płuc, która wymagała izolacji. Kobieta kupowała leki i żywność, starając się unikać ciekawskich spojrzeń sąsiadów. Stanisław stawał się coraz bardziej nerwowy i agresywny. Strach przed odkryciem sprawił, że przestał być dobrym mężem i ojcem. Jadwiga cierpiała, lecz nie potrafiła go opuścić. Wierzyła, że tylko ona może go ochronić, że jej miłość może go odkupić. To było poświęcenie, które niszczyło ją od środka. Jadwiga opowiadała dzieciom, że tata jest bardzo chory i potrzebuje dużo spokoju. Dzieci, choć czuły, że coś jest nie tak, nie zadawały pytań. Czuły ciężar sekretu wiszący w powietrzu, ale nie potrafiły go nazwać. Życie w leśniczówce stało się ciągłym ukrywaniem, szeptem i strachem.
Jeśli dotarliście tak daleko, oznacza to, że ta historia naprawdę was porwała. Zostawcie więc łapkę w górę i aktywujcie powiadomienia, żeby nie przegapić naszych kolejnych dokumentów. Historie te nie były rzadkością. Akta powojenne pełne są relacje o zaginionych nazistach, którzy pojawili się w zupełnie nowych krajach, z nowymi imionami, a często i nowymi żonami. Czasem te kobiety były niewinne, zaślepione miłością lub zmanipulowane. Innym razem doskonale zdawały sobie sprawę z przeszłości swoich mężów, a jednak decydowały się ich chronić, często z obawy o własne bezpieczeństwo lub o los swoich dzieci. Pojawiały się również sytuacje, gdzie kobiety same pochodziły z rodzin sympatyzujących z nazistami, a ich wsparcie dla ukrywających się zbrodniarzy było świadome i ideologiczne. Takie przypadki, choć rzadsze, są jeszcze bardziej mroczne, ukazując głębokie zepsucie moralne i niezłomną wierność zbrodniczej ideologii nawet po jej upadku. Wiele z tych kobiet żyło w cieniu kłamstwa przez całe życie. Ich powojenne domy były misternie budowanymi zamkami z piasku, które mogły runąć w każdej chwili. Strach przed ujawnieniem prawdy był nieustannym towarzyszem. Każde pukanie do drzwi, każdy obcy na ulicy mógł być wysłannikiem sprawiedliwości. Najbardziej szokujące historie dotyczyły tych, których przestępstwa były szczególnie makabryczne. Na przykład byłego dowódcy obozu koncentracyjnego, który po wojnie stał się szanowanym obywatelem w małym miasteczku. Jego żona, Maria, znała prawdę. Znała ją od lat, bo była z nim jeszcze przed wojną, zanim zło w pełni zawładnęło jej mężem. Maria, wychowana w ścisłym konserwatywnym domu, wierzyła w wierność małżeńską ponad wszystko. Kiedy jej mąż Hans, który po wojnie nazywał się Jan Kowalski, przyznał się do części swoich zbrodni, była przerażona. Ale on błagał o litość, tłumaczył się presją, rozkazami, które musiał wykonywać. Maria, choć zraniona do głębi, nie potrafiła go opuścić. Wierzyła, że kocha tego mężczyznę, którego kiedyś znała, a ten potwór, którym się stał, był tylko wynikiem wojny. Ten mechanizm obronny był typowy dla wielu żon. Próbowały oddzielić ukochanego mężczyznę od zbrodniarza, wierząc, że ten prawdziwy jest wciąż gdzieś tam w środku. Maria pomagała Janowi Kowalskiemu stworzyć nową tożsamość. Była jego alibi, jego wsparciem, jego tarczą. Przeniosła się z nim do niewielkiego miasteczka pod Łodzią, gdzie nikt ich nie znał. Tam Jan otworzył mały warsztat. Para wiodła spokojne życie, uczestniczyła w lokalnych uroczystościach, chodziła do kościoła. Nikt nie podejrzewał, że pod maską poczciwego rzemieślnika kryje się bezwzględny zabójca. Maria cierpiała w milczeniu. Widziała koszmary męża, jego krzyki w nocy. Wiedziała, że jego ucieczka jest złudna, bo demony przeszłości nigdy go nie opuściły. Sama stawała się cieniem, zgorzkniała i przerażona. Czuła się uwięziona w złotej klatce, którą sama pomogła zbudować. Jej życie było ofiarą złożoną na ołtarzu kłamstwa.
Najbardziej szokującym momentem w życiu Marii było spotkanie z ocalałym z obozu, który przypadkowo wszedł do warsztatu jej męża, szukając pomocy zepsutym narzędziem. Mężczyzna, nazwiskiem Jakub, zatrzymał się w drzwiach. Jego oczy rozszerzyły się w niewiarygodnym przerażeniu. Jan Kowalski, zajęty przy stole warsztatowym, nie zauważył go od razu. Maria widziała, jak Jakub z bladą twarzą wskazał na jej męża drżącym palcem i szepnął tylko jedno słowo – komendant. To jedno słowo zburzyło cały ich świat, całą misternie budowaną iluzję. Jan Kowalski, usłyszawszy to, podniósł wzrok, a jego twarz przybrała wyraz paniki i bezwzględności. Maria zamarła, a w jej uszach rozbrzmiał krzyk Jakuba, który nagle, po latach, rozpoznał swojego oprawcę. To był punkt kulminacyjny. Wszystkie lata strachu, zaprzeczania, kłamstw eksplodowały w jednej chwili. Mężczyźni rzucili się na siebie, a Maria stała, sparaliżowana, wiedząc, że nie ma już ucieczki. Lokalna milicja szybko pojawiła się na miejscu. Jan Kowalski, czyli Hans, został aresztowany, a jego prawdziwa tożsamość ujawniona. Maria, choć nie została formalnie oskarżona o współudział, została naznaczona do końca życia. Wszyscy sąsiedzi, którzy ją znali i lubili, teraz patrzyli na nią z odrazą i niedowierzaniem. Jej życie stało się publicznym potępieniem. Sądy powojenne miały trudności z oceną roli tych kobiet. Czy były ofiarami manipulacji, czy świadomymi wspólniczkami?
Często brakowało dowodów, a kobiety twierdziły, że nie wiedziały nic o przeszłości swoich mężów lub że były zmuszone do milczenia pod groźbą. Wiele z nich nigdy nie zostało pociągniętych do odpowiedzialności karnej, ale ich życie stało się samotną egzystencją w cieniu skandalu. To są ciche historie, które rzadko trafiały na pierwsze strony gazet. Mimo to te kobiety były integralną częścią powojennej układanki, świadkami, a czasem cichymi współtwórczyniami ucieczki nazistowskich zbrodniarzy. Ich milczenie pozwoliło wielu oprawcom uniknąć sprawiedliwości przez długie lata. Dylemat moralny, przed którym stały te kobiety, jest przerażający. Czy powinny były zaryzykować wszystko, aby ujawnić prawdę, czy raczej chronić siebie i swoje rodziny, żyjąc w strachu i kłamstwie? Jakie decyzje podjęlibyście, gdybyście żyli w tamtych czasach, w obliczu takich wyborów? Te historie pokazują, jak wojna nie kończy się wraz z podpisaniem zawieszenia broni.
Jej konsekwencje rozciągają się na dziesięciolecia, splatając się z życiem zwykłych ludzi w najbardziej nieoczekiwane sposoby. Pokazują, jak łatwo zło może ukryć się pod płaszczem normalności, a milczenie staje się jego najpotężniejszą bronią.
Mówią nam o kruchości prawdy, o zdolności człowieka do zaprzeczania, a także o potężnej sile miłości, która, niestety, bywa ślepa i prowadzi do tragicznych konsekwencji. Te historie są przypomnieniem, że sprawiedliwość jest procesem skomplikowanym i często bolesnym, a jej osiągnięcie wymaga odwagi, by zmierzyć się z najmroczniejszymi sekretami. Wiele z tych kobiet zmarło, nigdy nie ujawniając pełnej prawdy o swoich mężach. Ich historie to ostrzeżenie o tym, jak łatwo jest zapomnieć o zbrodniach i jak ważne jest, aby zawsze szukać prawdy, bez względu na to, jak bolesna może być. Niech te opowieści będą przestrogą, że zło, jeśli nie zostanie ujawnione, zawsze znajdzie sposób, by przetrwać i skryć się w cieniu. Pamięć o tych wydarzeniach jest kluczowa, abyśmy nigdy nie zapomnieli o cenach, jakie płaci się za wojnę i o tym, jak moralność ludzka jest wystawiana na najcięższą próbę w obliczu strachu i przetrwania. To lekcja o odpowiedzialności, o konsekwencjach naszych wyborów i o niegasnącej potrzebie sprawiedliwości. Historia ta musi być pamiętana, aby nigdy się nie powtórzyła.